Mieszkańcy Płocka zyskali dostęp do jednego z najbardziej zaawansowanych badań diagnostycznych pozytonowej tomografii emisyjnej. Uruchomienie pracowni P E T to znaczący krok w rozwoju lokalnej infrastruktury medycznej, który pozwoli na szybsze wykrywanie chorób, bardziej precyzyjne planowanie leczenia oraz większą dostępność zaawansowanej diagnostyki bez konieczności wyjazdów do innych ośrodków.
Badanie P E T-em jest to najbardziej specjalistyczne i dokładne badanie wykrywające komórki nowotworowe w organizmie. Tego nam brakowało.
Badanie P E T jest szczególnie cenione w onkologii, gdzie umożliwia wykrycie zmian nowotworowych na bardzo wczesnym etapie, ocenę skuteczności działania oraz precyzyjne planowanie terapii. Z technologii korzystają również specjaliści z zakresu neurologii i kardiologii, wykorzystując ją przy diagnozie między innymi choroby Parkinsona, Alzheimera czy choroby niedokrwiennej serca.
Ta kompleksowość leczenia onkologicznego w naszym szpitalu będzie pełna. Mamy, myślę, że nie wstydzimy się zarówno miejsca udzielania tych świadczeń onkologicznych, jak i sprzętu i aparatury medycznej, która tu jest. No i oczywiście ta kompleksowość zamykająca się tym badaniem P E T-em, czy rozpoczynająca się badaniem P E T-em po to, żeby ten pacjent był tutaj w pełni zadowolony.
Uruchomienie badania P E T w Płocku to odpowiedź na rosnące potrzeby mieszkańców oraz inwestycja w jakość i dostępność opieki zdrowotnej w regionie.